By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Cześć, przychodzę z zakupami, z zakupami z Vinted. E, trochę sprzedaję ciuchów, trochę kupuję. I tu mnie trochę naszło i zaraz Wam pokażę, co zakupiłam. W związku z tym, że strasznie lubię ostatnio firanki, czyli te bluzki, które są e, przezroczyste jak firanki, takie fajne mgiełki. Też nie mgiełki, bo mgiełka jest totalnie przezroczysta, a to one są takie, wiecie, jakby na szydełku, na drutach robione. O, to nie takie miało być. Dobra, no to już pierwszy zakup do dupy. Bo to jest... A nie, dobra, spoko. Ach. Trochę śmierdzi papieros... papierosami. To jest taka bluzka na grube ramionczka. Tu nie jest, przód nie jest przezroczysty, więc nie będzie widać e, stanika, biustonosza, ale za to tył ma tylko i tu u góry ma siateczkę, czyli firankę. Tu siateczka tak naprawdę zrobiona na szydełku kordonkiem, także naprawdę super ekstra. Złotówkę za to dałam. Coś czuję, że się nie wiem, czy się w nią zmieszczę. Będzie bardzo, będzie bardzo obcisła, ale to zaraz ją przetestuję. I zadychę spodnie. Spodnie są getrowe. Jutro je przymierzę, zobaczę, bo mi się one miały być elastyczne, ale miały być z materiału, ze streczem, materiał ze streczem, a to jest typowy taki getrowy, te ginsy. Długie, z takiego dość grubego materiału, więc idzie na zimę, więc myślę, że dobrze. Szeroki pasek tutaj na wokół pasa. Mała kieszonka, nawet aktywna, z takimi czetkami. Płytkie kieszenie, co prawda, ale zawsze. Sprawdźmy jeszcze w kroku. Nie no, nowiutkie spodnie, niepoprzycierane. I nogawka nieco zwężana. Nie, nogawka dobra. O, widzę, że ktoś yy, fastrygował, czyli zwyczajnie widać, że ręcznie zrobione. Więc były za długie spodnie. Ciekawe ja, bo nie, faktycznie nie, nie wiem, czy będą <clears throat> na długość dla mnie dobre. Ja nawet lubię takie osiem dziewiątych, także zobaczymy. Jutro przymierzę. O, z tyłu jeszcze ma kieszonki na tyłku. Yy, imitacja co prawda tylko, ale, ale mówię, przymierzę jedno i drugie i do, do pracy jak znalazł. Aha, i za spodnie dałam dziesięć złotych, więc przydrogo, ale no już nie chciałam się targować. Pierwszy zakup mój z Vinted. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.